Food Pork to jedno z najbardziej popularnych dań typu comfort food, rodem ze Stanów Zjednoczonych, które zagościło w sercach ludzi niemal na całym świecie. Nie inaczej jest również ze mną. Ja nazywam się Robert Harna i pokażę Wam moją wersję tego klasycznego amerykańskiego dania z ogórkiem kiszonym i karmelizowaną czerwoną cebulą. Tego typu danie możemy przygotować na różne sposoby, gotując, grillując, dusząc czy piekąc w piekarniku. Ja dzisiaj Wam pokażę, jak przygotować puls porka w woreczku do pieczenia. Dzisiaj dla ułatwienia skorzystam z pomysłu na koteciki schabowe w sosie z zielonym pieprzem i winiary. Oczywiście zamiast schabu ja dzisiaj przygotuję łopatkę wieprzową, którą na początku zamarynuję w przyprawach z dolnej części opakowania. Mięso przekładam do worka i dodaję pozostałe przyprawy sterek. Teraz pozostaje dodać wodę i całość szczelnie zamknąć. Od siebie proponuję dorzucić jeszcze przekrojoną główkę czosnku. Teraz wystarczy dodać wodę i całość szczelnie zakładać. Moje danie przekładam do bryczanki i wkładam do rozgrzanego do 160 stopni piekarnika. Będę piekł całość około 2-3 godzin, aż mięso zacznie się rozpadać. Przygotuję niecodzienny składnik: czerwoną cebulę karmelizowaną w jabłkowym soku. Pokrojoną w cielę piórka czerwoną cebulę smażę na oliwę z oliwek, aż stanie się miękka i lekko złocista. Następnie dodaję sok jabłkowy i redukuję aż niemal całkowicie odparuje. Kiedy płyn odparuje, dodaję resztę składników. Koncentrat pomidorowy, sos uster oraz przyprawy. Wędzona papryka, ziele angielskie, liście klaurowy, cynamon oraz pieprz. Całość dokładnie mieszam, duszę jeszcze około dwóch. Teraz pora na ogórki kiszone, które zamarynuję w musztardzie francuskiej i miodzie będą pyszne. Ogórka kroję w cienkie plasterki. Dodaję do niego drobno posiekaną czerwoną cebulę oraz natkę pietruszki. No i na końcu najważniejsze, francuska musztarda i porządna łyżka miodu. Całość dokładnie mieszam i gotowa. Przyszła pora na kluski, na parze, zwane pampuchami. Przekrawam je na pół i teraz muszę je podgrzać. Wykorzystam do tego garnek z gotującą się wodą, do którego wstawię durszlak, na którym ułożę moje pampuchy. Mięso jest już gotowe. Wygląda fantastycznie. Jest bardzo, bardzo miękkie. Całą zawartość woreczka wylewam do brytfanki a następnie przy pomocy dwóch widelców rwę mięso na małe kawałeczki. Porwane kawałki mięsa bardzo dokładnie mieszamy z powstałym podczas pieczenia sosem. Dzięki temu całość będzie wyjątkowo soczysta i smaczna. I oto moja alternatywa dla hamburgera, a zarazem wielkopolski obiad zamknięty w pampuchu. Do tego duszona wieprzowina, kiszony ogórek i aromatyczna cebula barbecue. Więcej przepisów i inspiracji znajdziecie na gniary.pl. Tymczasem dzięki Wielkiej, do zobaczenia w kolejnym odcinku.